Cześć, z tej strony Matixon, a dzisiaj taki będzie krótki film, bo chciałem wam wspomnieć, że ja na swojej działce złapałem manikę rubidę. I jeszcze w żołądziach są tak dużo, dużo tego. Jak to się nazywa? Myrmik. No i tak, na chyba 20, może 5, 20 subskrypcji zrobię specjal. Wiecie? 22 subskrypcje to robię specjal. A teraz będzie makro. Nie więcej ustawiłem to, jak widzicie, w tym orzechu są. Tutaj, poczekajcie. Oddaliśmy probówkę, żeby się tam przeprowadziły. No i tak, mój kuzyn złapał tą kolonię. No i tak, niestety, ale żegnamy się z kolonią ternotorax. Tak, w zamian, jak mi złapał tą kolonię, no to ja w zamian daję mu ternotorax. No i tak. Czekajcie, może przesunę tak bliżej. O. Bo to, uwierzcie mi, ona jest masakrycznie duża. Od razu poznać, że to jest manika. O tak. Czekajcie, może. O, zobaczcie, tutaj chodzi. Widzicie? O, tutaj jest ta robotnica od maniki. No i tak, może kiedyś, no, na specjalu złapię, pójdę na moją działkę i złapię, wiecie co? Złapię myrmikę. I może terno. No. A więc to na tyle w tym odcinku. Cześć.